Em, Siemanko, dzisiaj nagrywamy dziwne trójki z Czarnym,
Ta, siema.
Kubiksonem.
Cześć!
No i ogólnie to będzie polegać na tym, że każdy leci na or...
Zajebista maska. Każdy leci w inne miejsce, w top dwadzieścia pięć spotykamy się i trolujemy sobie grę, gry nie gramy pod W K i tak, zobaczcie poprzedni odcinek, sub, łapka w górę, siema.
No i skrócił wszystko w ciągu dziesięciu sekund.
Spoko.
Mm.
A wytłumacz mi jeszcze raz, bo to tak nie za bardzo.
Wejdźcie na poprzedni odcinek, gdzie Fireazi uczy się grać na, na nowych bindach, bo śmieliśmy się z niego, że
Tak.
Tak.
miał ekwipunek pod namyślce.
Widać tam
No.
pojedynek taki potężny.
I ten Kubixon, który pewnie tego nie oglądał całego, tylko kawałek.
Build fighty wielkie. Oglądałem!
Tak? To opowiedz szczegóły.
Całe obejrzałem.
Opowiedz szczegóły.
No, generalnie to budowałeś się jak warzywo. Normalnie jak, trochę jak ja.
No. No.
No fajnie, że serwery wywaliło.
Aż serwery wyrzuciło.
O, <laughs> dobra, już działa.
No.
Ale że siedemdziesiąt ping nagle z...
Patrz. Patrz, jakie kilofy, patrz, jakie kilofy Fireazi.
O dobra, już pięć, piętnaście.
No widzę.
Widzicie? Z kodem
O, Fireazi, patrz.
Ale nie mam kodu jeszcze.
Fireazi karnet, karnet za darmo.
Patrz, widzisz, widzisz, patrz, Fireazi.
Nie mogę zrobić.
Z kodem Fireazi karnet za darmo.
Ale nie mam kodu żadnego. Wiesz.
Wiem, zamknij pysk, będą wpisywać.
Pamiętajcie, jak, jak będą...
Się będą...
S... Ale możesz mieć kod, weź podaj do Epic Gamesa.
Dobra, to, się- to się wytnie, to się, to się wytnie.
We, we, ej, nie, ale serio, weź idź do Epic Gamesa.
Jest z kodem Fireazi karnet za darmo.
Weź, weź tam e, idź jakby napisz do supportu, w sensie o ten kod twórcy, bo masz przecież na Instagramie tysiąc siedemset followów, a od tysiąc jest.
No wiem.
Potem na odcinku będziemy... Nie, będziemy używać twojego kodu za gifty.
Epic jeszcze daje dla tych, dla...
I... Ale że...
Epic Games jeszcze daje tym takim większym twórcom V-Bucksy, czy nie w ogóle?
Nie wiem. E...
Znaczy to zależy, powiedzmy jakieś takie lachlany czy inne rzeczy, to wiesz.
Ale ten... Jak się nazywa? E, ja nie mogę, bo nie mam powiązanego I G z Facebookiem i coś się potem buguje i nie mogę tego zrobić.
Nie wiem, jesteś debilem. Tak jak ja.
No wiem. Tak miałeś?
Dobra, wieszcie co, ja lecę sam.
No jest, ja mam dziesięć k followów.
Mhm, mhm. Dobra, to ja se polecę tu.
No.
Na potnę.
Spoko. Ja polecę tam, jeśli coś tam jest.
To Kubixon gdzieś leci na sad. No dobra, to tam. Em, no i ogólnie to w, e, w opisie będzie link do Instagramów Kubiksona i Czarnego.
A żeś gówno wybrał. Mix.
No tak, tak, ja nie mam Instagrama.
Tak, tak.
Kubixon prywatne konto.
Ja mam Instagrama z chęcią wpis.
Znaczy mam.
Nie wiem.
Follow.
Przyjmę, przyjmę pięć followów, ale Pietrzola nie wliczajmy. Pietrzola nie chcę. Pietrzola, jeśli to oglądasz, pozdrawiam cię, jak się w Lola gra.
Zmień mikrofon.
I jak tam twoja klawiatura z samogłoskami tylko.
Powiedz, co mainuje, czy coś.
No, Blitzcrank, chłopie.
Czy opowiedz, jak ci dzień minął.
Mm.
Zarąbiście. Wstałem, czułem się jak debil, poszedłem spać, wstałem i poszedłem grać. Cześć, taka ba...
Ja chciałem jeszcze poinformować, że Kubixon niestety nie będzie nagrywał odcinków już.
No nie, no pierwszy.
Na razie. Nie, Pietrzol.
Nie! Pietrzol, nie oglądaj, proszę.
Tak.
Pietrzol, jak masz mikrofon, to weź się odezwij, ale
On nas nie
Widzicie,
to tak.
słyszy, wyłączył czat.
to jest... To jest, to jest widzowie Pietrzol.
Ja do niego zaraz zadzwonię.
To jest widzowie Pietrzol.
Tak.
Pietrzol jest idiotą.
A co jeśli...
Napisz, zapalcie znicz w komentarzach dla Pietrzola.
A co jeśli... Tak.
Tak, i dla jego słuchawek zbieramy, zbieramy pieniądze dla Fireaziego, żeby mógł mu kupić nowe słuchawki.
I dla jego słuchawek. Jeden, jeden, like, jeden like to jedne słuchawki dla Pietrzola.
Chyba jedna spółgłoska.
No nie, to, to jest już jedno peryferia plus, nie? To jest wszystko do wymiany.
Chyba jedna spółgłoska.
Jedna spółgłoska więcej, którą może wypowiedzieć.
No jak chłop gra na touchpadzie, to co się dziwisz?
Czekaj, ja do niego zadzwonię, że odcinek nagrywamy.
Nie dzwoń do niego.
Uwielbiam mi pierwszą.
Nie dzwoń do niego, bo odcinek zepsujesz. Jabłko mi się pod ziemię zapadło.
Lol.
Jak B T W to ja mam całe pot na te puste. No halo, my odcinek nagrywamy, potem cię zaproszę, okej?
No. To się wytnie.
Za ile skończę?
Nie, tego się nie wytnie.
Nie no, po co wycinać? Za ile
No
A co to takiego?
skończymy?
Pietrzola? Nie chcesz Pietrzola wyciąć?
Po co? No my tak kończymy za jakieś dwadzieścia minut. Nie wiem, to jest jedna trójka, którą gramy, bo... Tak. Jakie wyścigi?
Weź się tam z nim rozmów, bo się ci odcinek zepsuje.
Pietrzo, Pietrzo ze, mnie, ze mną jakieś wyścigi chce grać, nawet nie wiem, o co mu chodzi.
Wyścigi, no mówię, on w Grida dwa chce grać. Znasz gierkę?
Królewskie wyścigi jakąś wyczasnął.
No w Gridy, w Grida chce grać.
A jakiś tryb. No dobra, zagram w to, nara.
Kubixon, czaisz to, że to jest ta winda, nie? I z tej windy, chłopie, to mam trzy skrzynki z choinką.
No nie wiem, no <laughs> Jezus. Nie wiem, jak ja mam windę, to mam botów, które jeszcze są tak odpalone, że to jest żart jakiś. Śmieszny.
Nie, no po co im wypada?
Ty, nie, nie chcę wam mówić, ale w sumie jest trzysta dwadzieścia pięć.
No to tak, nie wiem, do późniejszej, późniejszego czasu rozgrywki, cześć.
Ja nie przeżyję, ja mam strefę, zaraz dojadą mnie ludzie.
Ej, wiesz co? Wiesz co, ja gram tego, ja gram... No jak Jacob na tym odcinku, że się smoczem taktykalnym.
Bez kitu. Za, dawajmy, nagrywamy jeszcze dzisiaj challenge. Jak wbijecie jeden like, to już y, jutro wrzucamy kolejny odcinek z challenge egzotycznej itemy.
O, kurwa, mam osiem tysięcy golda. Dobra.
Ja siedem i pół.
Ale to później to nagramy, nie? Coś.
No. Potem.
Ja rozumiem, że z nowym skinem, tak?
Ja zamawiam pompę.
E, e.
Tak, tak.
Tak.
Ale Pietrzol dostanie, nie ty.
<laughs> Jezu.
Dlaczego? Dlaczego?
Ej, dobra.
Dlaczego? Chłopie, pięć, pięć są więcej warte niż jego stanowisko.
Komentarz odcinka, to ten, kto jest na tym odcinku, to pisze um, Pietrzel jest bossem.
Tak.
<laughs> Kto napisze, dostanie serduszko w tym, w komentarzu.
Nie wiem, może stwórzmy... Stwórz, stwórzmy tego. Stwórzmy, nie wiem, jakimś fanpage Pietrzola, dokładnie.
Fanpage Pietrzola.
Ta fanpage spółgłosek Pietrzela.
Samogłosek.
No dobra, zależy jak mu się drapną, co nie?
O, czasami, wiesz, czasami dzień na spółgłoski.
Ja pamiętam jak on jak mu kiedyś normalnie mikrofon działał, pamiętacie to?
A pamiętam, ja pamiętam, jak przez cały tydzień mówiłeś, no jut, dziś w tym tygodniu idziemy z Pietrzolem kupić słuchawki. Wróciliście z zakupów, Pietrzol dalej gówno.
<laughs> No nie wiem, on jest... Ale na Discordzie normalnie gada.
Widzisz, ale wydaje ci się.
Jak to wygląda?
O jest.
Ej, w ogóle zaraz będziemy mogli się spotkać.
Sekrety rodziny.
Ale będziemy się tak trollować. W sensie nie, że nie będziemy się podnosić, po prostu nie wiem, też nie, że będziemy uciekać, tylko załóżmy, możemy zniszczyć komuś boksa, jak jest przy typie, albo za, zajebać tak typowo fraga, albo lód.
A co jak cię wyrzucę granatem do strefy?
Fireazi nagrać ci moją perspektywę?
E, no, możesz.
Nie.
Spoko, to następny raz ci nagram moją perspektywę z rozgrywki.
Gościu się pyta, czy nagrać ci moją perspektywę i potem mówi, no następny raz ci myślę.
No nie no, bo teraz to tak od połowy chyba bez sensu.
O nie. No, no, następny odcinek możesz sobie wstawić
Bo
I potem
twoje
wr-
będzie, i potem będzie, i potem będzie, tutaj przerzucamy się na kamery Bigsona.
perspektywy, movement kobry.
widzimy, widzimy jakie nineties.
Dobra, a, a jaki macie lód?
Taki chujowy trochę.
Fioletowa smocza, zielona taktyka, zielona M K, big i mała. Znaczy już tylko mała.
Ja piję, ja wypiłem właśnie dużo i to ja mam zieloną M-kę, zielonego taktikala, zielonego P M A, trzy minisy i aptekę.
Ja mam,
I, i typów gdzieś słyszę.
ja mam zielone... Zielona M K, zielony tactical, Biga, dwa browary i ma, ma pot.
Typa mam.
Tylko ja tak średnio z dojściem do strefy, wiecie.
Leży.
Mam.
Spoko.
Macie już jakiegoś fraga?
Ja robię...
Ja pierwszego robię naszej.
Nie, chyba jak ja powiedziałem takie zatupy, żeby mieć luta, nie to, bo powiedziałeś, że nie gramy pod dwójkę, więc powiedziałem no takie coś.
No wiem. Dobrze.
Ja robię zadania.
Dobra, ma, mam biga.
<laughs>
Hmm.
Ale w sensie zadania takie o złoto.
O. To dobrze.
Ja w ogóle trochę miałem, miałem chyba osiemset metrów tej strefy, a i tak znaczy dochodzę. Nawet mnie nie walnie chyba.
Prezent dostałem.
Jak wygląda znak stopu w tej grze? Powie mi ktoś?
No, ośmiokątny... No, ośmiokątne gówno z napisem stop jest.
Bez kitu. I zaliczyło mi, jak ja w to, w to w autem wjechałem? Tak, dobra.
A co ty miałeś zniszczyć tak stop?
Nie, trzy. Jeszcze nie zrobiłem tej misji. Na razie mam jeden na trzy.
O lol, nie, nie, że to taka misja. Ja pierdzielę, cały team mam spierdzielam stąd.
Ja też, ale na szczęście mam Lamborghini i mogę sobie odjechać.
No ja mam taksówkę, nie?
<laughs> To też odjeżdżaj, lol.
O kurde. To do...
Ty...
Ja idę do Kubiksona. Kubixon, pod... podjedziesz tutaj? W moją stronę?
A gdzie ty jesteś?
Ja idę z spotnych.
No...
Mogę być tam gdzieś przy słonych. To czarne idź w stronę słonych.
Ja jadę.
Dobra, czyli tylko ja jestem łony i idę z buta.
Jadę po ciebie, Fireazi. No i mam gości.
No.
Ameryczka się lepiej czytało, lol.
No wiem. Ale musi być nick. Jeszcze z, za jakiś tydzień chyba dodam e, podłoga YouTube, żeby tak.
Nie no, przecież YouTube w niku to nie, nieudaczniki mają.
E, mówisz.
Nie, to możesz z Fire z YouTube albo... Nie, kurde, z kurwa i raz.
Po tym pia... Po tym piachu to te Lambo osiemdziesiąt na godzinę jedzie.
A w prawdziwym życiu ile jeździsz tam swoim Lambo?
Moim Zentorino?
Zentorino, Zentorino, no, no, no.
Chyba zero.
Chłopie, trzysta sześćdziesiąt.
Ile?
Chyba zero.
A to na wstecznym mówisz i na ręcznym jeszcze za tym.
trzysta sześćdziesiąt, chłopie, ale to na pierwszym biegu.
A, wszystko jasne.
O Jezus, tego legendary chesta mam jakiegoś.
A mam automatyczną skrzynię biegów mam. O kurde, pa jak ja lecę.
Ja pierwszy. O, patrzę, ja mam za lód. No dawaj mi meda. Dobra, mam biga.
Nie!
Daj te poty, bo ja bigi stakuję. Czy ja mogę tu wsiąść?
A ja biorę Zentorino.
Dobra.
Nie no, to czekaj, teraz tą jadę. Czekaj!
Nikt nie bierze Kubiksona.
<laughs>
A, spoko. Nie, dobra. To zaraz N-worda na tym odcinku powiem.
Ej, Kubixon, masz swoje Zentorino.
No i co żeś zrobił? sto ma dziesięć, sto H P raczej.
Przecież jeździ. Nie, no czarny.
O kurde, a mnie zarzuciło.
Patrz, patrz to.
No nie!
Co tam u ciebie?
Z tym się jechać nie da, coś to jest...
Wyłącz radio, wyłącz radio, wyłącz radio.
A, D M C A. Copyright Studios.
Tutaj szukamy tego typa, tak?
O, tutaj go już nie ma.
No już wiem, gdzie on jest nawet.
O, ammo.
O kurde, co tam jest za akcja?
Ja wiem, że bo...
No bo to oni bota mają, a myślałem, że tam czterech pobiega.
Ej, widzę tam kogoś. Minus dwadzieścia jeden, minus dwadzieścia jeden.
Ej, nie, tu są trzy teamy chyba.
Minus dwadzieścia. Okej, wie.
Tak, tak, bo jeszcze tam z auta na, na pick-upie siedzi. Dlatego ja stamtąd se...
Powie mi ktoś, ile oni mają H P, bo ja dałem gościowi trzy razy biało.
Ja se stamtąd poszedłem, lol.
Jak ten pies jest, gdzie on jest? Ten pies to gdzie on jest? Z przyjemnego oni przyszli. Kubixon dołączył do lobby od razu, boty biegają po mapie. W sensie co?
A.
Pomyliło mi się.
Coś się pomyliło, dokładnie.
Myślałem, że to Pietrze jest. Wiesz, skillem nie są jakoś
Jaką banię wyrwał gościu.
zróżnicowani.
Nie no, rozpruło go. Nie, zostawmy ich, bo oni ci będą na dwieście metrów strzelać. Przecież to sto metrów prawie. Nie, mi się nie chce tak bawić. Amunicji nie mam.
Ile macie fragów?
Kubixon, patam twoje boty ulubione są, China, ja ci pomogę trochę.
Przecież mi się nie chce.
O nie, to moi, to moi rywale. Ja z nimi nie walczę.
Idź tam bić z nimi.
Ja z nimi nie walczę.
Nie wiem.
Ja to chrzanię.
To jest jedyne zagro-, to jest moje jedyne zagrożenie w tym meczu, naprawdę.
On będziesz musiał chyba.
To, to jest mój arcywróg.
No, przecież to jest niemożliwe.
Ej, przez to za... <laughs> Wiem.
Przecież ja dostaję jakiś laser kosmiczny.
Nie wiem, ja na sekundę się wychylam i dostaję główkę od nich.
To o to chodziło, żeby wam to zrobić, tak żeby was biły tutaj.
No, a czarny nie dostanie, nie? Chociaż on w nich strzelał. Działa piasek?
Nie wiem, czy wiesz, ja się dzisiaj zabudowałem.
Nie działa.
Zabudowałem się i dzisiaj... Kupię, bot mi zniszczył schody i mi quadradyjka sprzedał.
Ja już straciłem na nich... Ja już na nich straciłem pięćset matca.
I profesjonalna wędka, jak ja w piasku będę łowił, kupię rekiny.
Wyłów roboty.
Pa, wyłowiłem coś.
No.
Piasek. A w tej kałuży się da tutaj? Tak, w tej kałuży się łowić da.
Ryby ci idę płoszyć, czekaj.
Łapcie na ryby. Chłopie, czarnego na rybka. Nie, jeszcze takiego nie załapałem nigdy.
Czarnego na rybkę.
Jeszcze ja mam kartkę, kartę węd-, wędkarza.
piętnaście. W normalnym meczu bym zapytał, kto ma mac.
Ja mam.
No wiem.
Ja mam.
No domyślam się.
Chłopie, wśród, numer jeden wśród twoich znajomych. Nie, no, jestem najlepszym łow, łow, łowcą na rybek.
Fireazi nawet ci dam, trzymaj.
A? W takiej gierce?
A, tam na, od, na, od, na odcinku się polizuje.
Jeden. Jeden mi dał. Jeden mi dał przecież.
Dałem mu jeden mac.
Się mi zabrał to trzydzieści.
A no.
Coś za coś, dałem ci macę, zabrałem ci twoje mace.
No.
Panie policjancie, po co te koguty? Koguty się świecą jak lizane tutaj fiuty.
I tu jest typ. Jest dwadzieścia dziewięć. I tyle mojego kosmicznego. O! Kubixon co mi zabudował. O, dostał laser zielony.
Oni mają mitycznego bronia.
Mitycznego brania.
No.
Widzę, że polski język trudno być.
A jakiego mają?
Polski język trudnie.
Kurde, bo on jest na mnie i on mnie takie hity daje.
Ciś, ja.
Polsza trudny język być.
Mam P dziewięćdziesiąt!
Ja
A mnie
O!
mam P dziewięćdziesiąt.
uszy bolą od tego P dziewięćdziesiąt. Przysięgam.
Szkoda, jebana. Ale nie trzymaj to.
Na dół zeskoczył. Zostawcie mnie, laser w powietrzu dostaje. Ja już nie mam maców, ja czterysta maców w sekundę na jakiegoś gościa wywaliłem, którego właśnie powalam.
Pewnie dostałem.
Ej, ja mam tutaj tego, yy, szczelinorybę.
Ej, Kubixon?
O, ja mam, ja mam tego, ja mam tabletówkę.
Dasz radę? Dasz radę mnie podnieść?
Ja mam, ja mam chłopie nocnego jastrzębia, gdzie ty jesteś?
Tutaj. Jeszcze się wpierdolił pod wodę.
No fajnie, to ja ginę chyba. Ej, pomożecie mi koledzy?
No nie wiem.
Ja tutaj sławnego youtubera leczę. Nie mogę tutaj... Zostaw mnie. No czemu ja cię leczę?
Leczysz?
No leczę, a chodź przyjdź do nas, siorbo, tego, yy, rybę używam. Lecimy stąd.
Siorbo rybę.
No, rybę.
A ja mam drugą stronę strefy, albo ja wlatuję...
Ej, dawajcie do tej kulki, dawajcie do tej kulki.
No właśnie, też po tym pomyślałem. Do kuli mocy! Pokcze. Co tak wolno spadasz? Leć szybciej. Chłopie, ja mam nocnego jastrzębia. Czarny, wymień się, daj mi tą pompę twoją.
Czyli?
No jakiś chłopie rewolwer z lunetą.
On jest słaby, nie chcę się wymienić.
Jaki słaby! Jakie hity gościu dostał? Nie, to jest lepsze od snajperki. Jaka buła! Chłop tam głowę dostał, dwieście metrów. Nie, ta broń jest najlepsza.
Ja maców nie mam zero.
Chłop leży dwieście metrów.
Kubixon, orgazm na odcinku?
Cicho. Bana dostanie jeszcze.
Cicho, nie każdy musi o tym wiedzieć.
Pie, trzysta wyświetleń to będzie miało.
To, to twoja snajperkowa, czy to Czarny powiedział?
Kurde, to jest taki gość.
Będzie rekord Fireaziego.
Dobra.
A se pożyczę.
No co? Co? Moja pompa.
Jaka rytm?
Szmat.
Nie, fioletowa. A rytmu też mam.
Gdzie są te goście, co powaliłem jednego?
Gdzie są moje macy, halo?
I na mnie są typy.
Właśnie wiem.
Cały team. Aha, fajnie, że mi laguje i chuja widać.
Co to czarny awczy?
Nie, no gość mnie trwala.
Nie. Zabijam gościa weź.
Dostał czterdzieści cztery. Ten rewolwer jest za mocny. Obserwuj mnie,
Wal go.
To jest niedorzeczne.
Fireazi.
No.
Wal go.
Dawaj, rób wina pod odcinek. Do roboty.
Ja tym rewolwerem wina robię.
Dawaj. Nie za to wam płacę.
Fragi zrobiłem dwa, dobra. Chill, zabiłem ich.
Nie wiem, ja nic nie dostałem z tych.
Ej, został wam ostatni typ. Został wam ostatni typ.
Zabijam go rewolwerem. Gdzie on jest? Tam. Gdzie on jest? Już nie widzę go.
No, zaznaczyłem ci.
Wiem, ale go tam nie widzę. O, widzę. Daję mu głowę z tego.
Kubixon, nie, nie wyłoż się, bo są zbyt słabe, wiesz co.
Ja maców nie mam.
Chodź, to ci dam.
Minus czterdzieści cztery.
Chodź.
Jeszcze go zamykam.
Masz, dałem ci połowę maców.
Jak zrobicie wina? Widzowie zostawiają łapkę w górę i suba.
Ja mu daję głowę z tego rewolwera.
Łat- Łatwo?
No nie no.
No, słyszeliście widzowie, co powiedziałem dosłownie pięć sekund temu. Zostawiacie łapkę, suba.
Łapkę w górę i łapkę w górę.
Tak, zostawcie łapkę w górę.
Dokładnie. No.
Trzeci, trzeci win dzisiaj.
Nara.